Przy okazji tak zauważyłem, że wy chyba nie używacie rebase. Zobaczcie sobie, jak ja wrzucam jakieś. Wejdę sobie na branch develop. Nie, zobaczcie sobie. O, jest develop. I zobaczcie, to jest główna linia na niebiesko, to jest branch develop, nie? I zobaczcie, jak ja wrzucam jakieś. To na razie pominę, bo to jest osobny branch, na którym wczoraj pracowałem, jeszcze go nie wrzuciłem do developa. Ale inne moje branche, inne moje pushe, jak wrzucam do developa, to zobaczcie, one są w jednej linii z tym niebieską gałęzią tego brancha develop, tak? O tu, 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 nie? I tak dalej, nie? Tu są moje, nie? One są na tej niebieskiej linii cały czas. A wasze, zobaczcie, są na takich odgałęzieniach. Tu na przykład Michała na żółtym odgałęzieniu, tu Oskara na zielonym, mamy żółty, zielony odgałęzienia. I teraz o co chodzi z rebase? Jeżeli zaczniecie stosować rebase, to te odgałęzienia znikną i będziecie wrzucali te commity tak jak te pushe, te commity będziecie merge'owali w taki sposób, że będą się układały na tej niebieskiej linii. Nie? To spowoduje, że nie będzie już takich wielkich drzew, tych grafów w tym repo, tylko będzie jedna, jedna linia. Nie? Praktycznie to się do tego będzie sprowadzało. W większości przypadków. Nie? Ja Wam teraz pokażę przykład, jak to należy zrobić prawidłowo w SourceTree. Nie? Bo można to całość można wyklikać. Nie? I teraz tak, przechodzę sobie na ten mój branch wczorajszy. Tu niestety będę miał konflikt, ale zwykle nie będzie tych konfliktów, nie? Ale tu będę miał konflikt, no ale to nic, to zobaczycie, jak z konfliktem to rozwiązać, nie? Wchodzę na mój, ja używam tam wersję 68, package JSON i tu będzie ten konflikt, nie? Z najnowszym 6.8. No i dobra, i teraz, czyli jestem na branchu SPP 290, to jest mój task. I teraz klikam prawym na develop i robię rebase, current changes on develop. To spowoduje, że SPP 2090 się zmieni w taki sposób, że będzie startował nie od tutaj, od tego brancha, od którego został zrobiony pierwotnie, tylko on wystartuje z najnowszej wersji developa. Czyli ta historia się zmieni tego brancha 290. Nie? Ta czerwona kropka będzie tu jakby na czubku, bo będzie startowała od ostatniej wersji developa, a nie od starszej, tam poprzedniej wersji developa. No to zrobimy to, patrzcie. Prawy, Rebase to current changes onto develop, czyli zrób rebase bieżących zmian jakby na developie. Nie? No i robimy to. Ale to wszystko się robi na branchu SPP 290, więc spokojnie. Nie? Robimy OK. I jest konflikt, nie? Jest konflikt właśnie na tym package JSON, no ale to nic strasznego. I teraz ja tutaj sobie klikam i wybiorę wersję tą najnowszą. Poczekajcie, która jest która. Resolve conflict. Tam na dole w menu jest resolved conflict i ja wybiorę, nie wiem, która jest która, która jest moja, a która. Ale zrobię theirs, bo chyba ta druga, ta dolna jest theirs, czyli ta, przepraszam, albo zrobię mine, bo ta górna jest chyba mine, a to jest 1.6.9. A nie, tu jest napisane. SPP 290, to jest ta dolna i to jest chyba, no nic, to jest chyba theirs. No nic, zrobię mine, zobaczę, co wyjdzie. Robię mine. Ok. Chyba dobrze. Ale gdzie to sprawdzę sobie. No nic. No nic, zrobię commit. Continue rebase. Commit. Bo rozwiązaliśmy konflikt, commitujemy. I ciach, jest wkomitowane, tak? I całość jest na naszym branchu SPP290. W develop się nic jeszcze nie stało, ale zwróćcie uwagę, że ten SPP290 już jest tutaj na czubku. Nie? Na czubku zaraz nad developem się zrobił. Nie? Czekajcie, jeszcze sprawdzę dla upewnienia się, czy ja dobrze to na pewno wybrałem dobrą wersję, bo tu nie jestem pewien. O, 6.9 jest, czyli jest dobrze, jest 6.9, czyli dobrze wybrałem, nie? No dobra. Ok, czyli dobrze zmerdżowałem konflikt. Ok, i teraz finalny krok, to trzeba zrobić pusha, bo się pojawił jakby dwa naraz, pull i push, nie? I to trzeba rozwiązać, trzeba zrobić pusha na tego, cały czas na tego brancha SPP290, nie? I trzeba zrobić force push, tutaj wybrać.
Jest jeszcze coś takiego, bo ten force push zmienia historię, ale jest jeszcze taki łagodny force push. Niestety w wersji na Maca go nie ma, ale jest w wersji na Windows w SourceTree, że można tam w configu dodać taki łagodny force push. On tam pozwala uniknąć jakichś problemów, gdyby się pojawiały, no ale generalnie mi się nic tutaj jak do tej pory nie pojawiało, więc spokojnie robię force push. I on mi na tego brancha wrzuci, nie? Robię OK. Wrzucił mi na brancha, czyli mamy, zobaczcie, nasz SPP wcześniej był z takiej bocznej gałęzi z tego commita wychodził, a teraz to się zmieniło i on już wychodzi z ostatniego commita develop. Od razu nad develop się pojawił, nie? Mu się zmieniła historia. Nie z tego węzła wychodzi, a z tego. Nie? To jest ta zmiana, którą powoduje rebase. I teraz co się stanie, jak spróbuję to wmerge'ować do develop? To na razie wszystko jest pushowane na ten branch, czyli na razie jest bezpiecznie, nic się złego nie, nic się jakby nie stało. Jakby się coś zepsuło, to tylko na tym branchu 290, 2090. I teraz tak, wchodzę na develop i teraz patrzcie, co się dzieje. Merge'uję sobie standardowo 290 merge, nie? On into develop, merge'uję do developa. OK. I co się dzieje? Przesuwa się tylko ta kropeczka do góry, tak? Tylko się przesunęła. I develop mogę już pushować. Pushuję. Develop. OK. Czyli wmerge'owałem zmiany na develop, na czubek i pushuję. I już wszystko jest. I jak to wygląda w historii? Pojawiła się kolejna kropka, ale nie w postaci takiego odgałęzienia, tak jak tutaj na przykład u Michała, bo tak by się zrobiło, gdybym wmerge'ował bez rebase, tylko jako po prostu kontynuacja develop. Nie? I wtedy zobaczcie, ta historia zmian jest linearna. Są zmiany Michała, potem są zmiany Kamila. Tak jakbyśmy naprzemiennie dodawali zmiany na develop, nie? Bez żadnych branchy. Tak to wygląda. I to jakby upraszcza po prostu tą historię, nie? No dobra, i to tyle, co Wam chciałem przekazać. Przemyślcie to i zacznijcie korzystać, tym bardziej, że to się da wszystko wyklikać właśnie w SourceTree, nie? Okej, to tyle, dzięki i miłego dnia.